Serio? Garnitur? Po co ci garnitur, kiedy masz ten styl? Po co ci styl, kiedy masz masę? Niepotrzebna ci masa, kiedy masz rzeźbę. Ani rzeźba, kiedy masz wsparcie. Ale po co wsparcie, skoro wyrabiasz 500% normy? Możesz być bardzo szybki. Ale po co ci prędkość, skoro umiesz iść na skróty? Kiedy tak strzelasz, masz wyobraźnię, albo o. Dokładnie. Po co nam coś innego, kiedy mamy to coś swojego? A teraz rozwijaj to.